Dzień dobry, Sąd Rejonowy Katowice-Zachód. Jak obiecałem, sprawa Iskry i Szczepana kolejna. Na poprzedniej rozprawie Iskra dostała od sędzi tysiąc złotych kary porządkowej za niestawiennictwo. Szczepan był uniewinniony w pierwszej instancji. Iskra dostała bodajże trzy tysiące złotych mandatu kary sądowej. Także dzisiaj będzie Paweł. Być może jeszcze ktoś przyjdzie na rozprawę. Zobaczymy, czy będzie Madzia, Iskra. Wchodzimy do sądu.
Macie maski?
Chodź.
Będą czy nie będą?
Jesteśmy w Leroy i ten, <laughs> i policja za nami chodzi, ale chcę powiedzieć, że ten, że nie, nie chcemy się z nimi wdać w ogóle w dyskusję, bo ja nic złego nie zrobiłam, więc niech sobie za nami chodzą i...
Czy Państwo nam są w stanie chociaż udzielić odpowiedzi?
My będziemy teraz ten. Um,
Pani, tyle. Pana poproszę. Pana poproszę. Zatrzymaj się.
Nie, no po prostu nie mogę.
Puść mnie! Puść mnie!
Jestem z dzieckiem, a wy zapłacicie za to.
Masz wykonywać nasze polecenia, ręce w bok! Dobra, mam mu jego rękę.
Niech pani zabierze, nie patrzy na to. Niech pani go zabierze.
Ręka w bok! Ręka w bok! Ręka w bok!
Sprawa dotyczy wydarzenia z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego w sklepie Leroy Merlin, gdzie partner Madzi został pokiereszowany przez policjantów, a Ma-, Madzia w desperacji nazwała ich słowami niecenzuralnymi. Ale wszystko zaczęło się od braku maseczki. Brak maseczki i potem się już wszystko potoczyło. Dzień dobry.
Dzień dobry. Plecaczek jeszcze i torba. Cofamy się. I jeszcze raz proszę. Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze o otwarcie torebeczki i plecaczka, dobrze? Jakieś niebezpieczne przedmioty przy sobie?
Nie mam, nie, nigdy nie wnoszę.
A wie pan, ja muszę zapytać. I jeszcze plecaczek proszę o uchylenie. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I zapraszamy.
Yy, Wokanda, dzień dobry. Wokanda... Kogo?
Yy, godzina albo coś takiego?
Yy, dziesiąta trzydzieści. Karna.
Sala sto dziewięć może.
sto dziewięć?
Tak mi się wydaje, ale nie chcę wprowadzić w błąd.
Sześć, dziewięć, dziewięć.
Magda i Szczepan Krzewicki.
jedenasta trzydzieści. Mhm. sto dziewięć.
Mhm.
Do widzenia.
Dobra, sobie zrobię zdjęcie. Dobra, sto dziewięć? Okay. Dobra, dzięki. sto dziewięć. Dzień dobry. Już ci zadawałem to pytanie. Będziesz sprawiedliwa?
Yes.
sto dziewięć. Tutaj. Dzień dobry. jedenasta trzydzieści. Kurde, to godzina. Dobra. sto dziewięć. Na tej sali jeszcze nie byłem, albo byłem właśnie na tamtej sali. Z tamtej sali sto dziewięć wynosili Adama Górniaka policjanci za ręce, za nogi, tak? Właśnie z tej sali sto dziewięć, nie będę pana kręcił, wynosili za ręce i za nogi. A tutaj pokój zatrzymań i gdzieś tutaj sobie policjanci siedzą. Nie wiem, czy tutaj, czy tutaj. Gdzieś tam, tak, wydział karny. No. Jest z nami Michał, Michał, Michał Bereczyński.
Michał będzie.
Nie, tu, mamy tu, skąd Adama Górniaka wy, wy, wynosili za ręce, za nogi z tej sali. Jest tam taka sala na końcu, nie? Także jest, jest z nami też, yy, można powiedzieć polityk, tak?
Można powiedzieć.
Można powiedzieć <laughs> asystent, dobrze.
Asystent bardziej.
Yy, Nowej Nadziei na Katowice.
Katowice, tak.
Dobrze, dobrze. Zobaczymy, czy Madzia przyjdzie. Trudno powiedzieć. Tutaj mamy salę, tutaj byłem, także tak, taka krótka wstawka. Jest z nami Michał Bereczyński. Dowiedział się na TikToku, tak, że jest dzisiaj sprawa Madzi i Szczepana. No i co? No, będziemy musieli wspomóc, tak, ludzi, którzy walczyli w kowidzie.
Tak.
Z tym bezprawiem.
Witam serdecznie, nazywam się Michał Beliczyński, jestem wiceprezesem Okręgu trzydziestego pierwszego i prezesem Katowic oddziału Nowej Nadziei. Dzisiaj znajdujemy się w Katowicach, w Sądzie Rejonowym Zachód, przed salą rozpraw numer sto dziewięć. Sprawa dotyczy spraw covidowych, które tak naprawdę niby już zapomnieliśmy o nich, niby już ich nie ma, ale wcale nie. Są ludzie, którzy rzeczywiście są poszkodowani, którzy cały czas borykają się z trudami wolnych sądów, na tyle powolnych, że te sprawy cały czas trwają. My jesteśmy akurat tutaj, czekamy na rozprawę, która ma się odbyć o godzinie jedenastej trzydzieści. No i co? Zobaczymy, jak ta rozprawa przebiegnie. Zapewne po tej rozprawie dostaniecie pełną relację. E, więc jeżeli ktoś myślał, że kowida już nie ma, to COVID jeszcze za nami się ciągnie.
Mhm, dziękuję.
Proszę cię bardzo.
Okej, zostało nam jeszcze
Dwie minuty.
trzy minuty.
No ale on myśli, że ja to jestem ten e, Szczepan.
<laughs> No tak, tak. Tak, bo pani jeszcze nie widziała pana Szczepana.
No tak widziałem, myślę, że nie pamiętają wszystkich.
Pani sędzia.
Chociaż Szczepana to mogli, tak, Szczepana jak nosili, to mogli
A, wideo jest.
W szkole dla sędziów w, Ka- w Krakowie ją po prostu przeszkolili.
to zapamiętać.
Ja tak uważam, nie? Że tam ci, którzy y, mieli zostać sędziami, byli na tej aplikacji, więc mieli te wszystkie osoby z internetu pokazane.
Tak.
Kto jakie ma dokonania, postawa, jak się zachowuje, co, co swoim przekazem chce osiągnąć.
Adam, Adam Kania ma pewien pro, projekt na sędziów, żeby zdyscyplinować ich. Kwestia punktacji. Nie wiem, czy słyszałeś o tym. I no, dosyć to tak fajnie wytłumaczył, także y, dobry projekt, że oni, kwestia tych punktacji będzie wyglądała tak, że się będą, że się będą sami siebie pilnować, tak? Jest tam taki, taka opcja.
A wiesz, co uważam, Mirek? Że jakiś kolejny przyjazd do Warszawy, to trzeba wejść na czwarte, piąte piętro czytelnika.
Ale idzie, no, może pojedziemy do y, Szymczyka.
Ale czwarte, piąte piętro czytelnika, tam gdzie ma Platforma siedzibę, tam ich trzeba zobaczyć, jak oni funkcjonują, pokazać to ludziom.
Ale tam cię nie wpuszczą. Nie wpuszczą cię.
Ale trzeba podejść, zobaczyć, nie?
Tak, tak, tak. Możemy podejść. Jasne, że tak.
Bo to jest partia rządząca, żeby pokazać, jak oni obsługują petentów.
Tak, tak. Zgadza się. Można by zobaczyć, jak to funkcjonuje. Nigdy tam nie widziałem relacji stamtąd. Nigdy.
No.
Ja tylko widziałem, jak z czytelnika wychodzą, ale jak tam wygląda u góry, to nie. To tak jak twierdza PiSu, tak?
Nowogrodzka.
<laughs> Nowogrodzka też tak. Z tej sali, słuchajcie, wyciągali nas za ręce, za nogi. <laughs> W, w covidzie.
Kto dzisiaj tutaj rządzi na sali? Nie ma.
Nie, nie ma.
Chyba że tam jest.
Chyba że tam, o tam jest, przepraszam.
O, o, jest. Przepraszamy. Przepraszamy za złą informację.
Do sprawy Szczepana Krzewickiego zaproszę.
Tak. Proszę. Proszę, Paweł. Paweł jeszcze się wyłączy i wchodzimy. Dzień dobry.
Pan się nazywa?
Ja się nazywam Michał Beliczyński.
I pan tutaj w charakterze?
Ja jestem z ramienia posła na Sejm Grzegorza Płaczka.
Jakby mógł pan powtórzyć nazwisko posła?
Grzegorz Płaczek.
Kłaczek.
Płaczek.
Płaczek. Mhm. A pan się nazywa Michał Galiczyński.
Beliczyński.
Beliczyński. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Oskarżony Szczepan Krzewicki nie stawił się, zawiadomiony prawidłowo. Świadek Magdalena Machowska nie stawiła się, wezwana prawidłowo, usprawiedliwiła swoje niestawiennictwo. Informuję, że w dniu drugiego lutego wpłynęło do sądu pismo świadka usprawiedliwiające niestawiennictwo. W charakterze przedstawiciela prasy skarga kropka com Mirosław Sieńkowski i w charakterze publiczności Paweł Dankiewicz.
Tak, dzień dobry.
Wszystko się zgadza?
Tak, oczywiście, panie sędzio.
Mhm. E, rozumiem, że chcą panowie, chce pan nagrywać przebieg rozprawy.
Tak. Tak jak poprzednio, oczywiście, ten, ten sam wniosek.
Mhm. Sąd postanowił na podstawie artykułu trzysta pięćdziesiąt siedem paragraf jeden i dwa K P K zezwolić przedstawicielowi środków masowego przekazu Mirosławowi Sieńkowskiemu reprezentującemu skarga kropka com na rejestrację przebiegu rozprawy za pomocą aparatury utrwalającej obraz i dźwięk z wyłączeniem przeprowadzenia transmisji na żywo. I w punkcie drugim na podstawie artykułu czterysta cztery paragraf dwa K P K rozprawę odroczono prowadzić w dalszym ciągu, ponieważ skład sądu nie uległ zmianie. Mhm. I sąd postanowił na podstawie artykułu czterysta cztery paragraf jeden K P K celem rozważenia przesłuchania świadka w miejscu zamieszkania rozprawę odroczyć do dnia trzydziestego pierwszego marca, godzina ósma pięćdziesiąt i to byłaby sala sto dziewięć. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.
Sędzia, czy pani Magdalena to jest jedyny świadek w tej sprawie, czy sąd będzie jakichś innych świadków jeszcze tutaj powoływał?
Nie jest pan stroną postępowania. Sąd nie musi panu udzielać odpowiedzi na to pytanie. Postępowanie jest w toku, ciężko przewidzieć dalszym jego etapie.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wszystko mamy.
Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia. Do widzenia pani. Także Paweł, eee, tak krótko, krótki komentarz.
Krótki komentarz.
W sumie dobrze, że Szczepan nie przyjechał. Nie mieliśmy tej informacji, że jest usprawiedliwiona dzisiaj nieobecność.
Z tego, co pani sędzia powiedziała, powody usprawiedliwienia tej nieobecności może wynikać, że jest to choroba taka dosyć poważna, wymagająca leczenia w miejscu zamieszkania. Jest taki przepis prawa, który pozwala na przesłuchanie w miejscu zamieszkania, ale sąd się nie wybiera tam do miejsca zamieszkania, tylko zleca tą czynność prokuratorowi. Także moim zdaniem tak prawdopodobnie się to odbędzie, że
A jak myślisz, w jaki sposób się to odbędzie online z miejsca zamieszkania, tak?
nie jest artykuł czterdziesty siódmy Konstytucji, jest ochrona prywatności, więc to moim zdaniem będzie po prostu czynność zlecona.
No.
Tak jestem przekonany, że to będzie czynność zlecona prokuratorowi. Jedynie w sytuacjach takich wymagających opuszczenia budynku sądu to jest o ubezwłasnowolnienie, kiedy sąd się wybiera w teren, ale to w szpitalu po prostu wykonuje jakąś czynność procesową. Natomiast jak chodzi o chorobę, tutaj w związku z tym usprawiedliwieniem, to wydaje mi się, że to będzie prokurator do tego po prostu poproszony urzędowo, żeby wykonać tę czynność.
Mhm. Idziemy jeszcze do biura yy, Nowej Nadziei, tak? Nowej Nadziei i ja jeszcze będę robił wywiad. Także do zobaczenia.
Ja, ja powiem tylko tyle, że przyjechaliśmy, bo to jest nasz przyjaciel Szczepan. Razem upominaliśmy się o naszą godność, o nasze zdrowie, o wizerunek też Polaków, naszego państwa na arenie międzynarodowej i w kraju. I pomimo, że to już jest pięć lat praktycznie za niedługo od chwili, kiedy ta sytuacja się wydarzyła, to był dwudziestego bodajże siódmego maja, to trzeba po prostu na te rozprawy przychodzić. Równie dobrze za mnie mógł występować po prostu ten człowiek Szczepan o to, żeby mi się komfortowo żyło w kraju, tak samo jak i o was. Jeżeli ktoś będzie miał z was ochotę, to trzydziestego pierwszego marca Może przyjść tutaj z Katowic, czy przyjechać, jak ma niedaleko, i go wesprzeć po prostu symbolicznie, czy napisać do Szczepana, że widział tą relację, że popiera to, co zrobił i że nie jest sam. Także życzymy wszystkim miłego dnia, oglądania relacji Mirka, który się rozwija cały czas i jest tam, gdzie się coś dzieje wartościowego i interesującego dla nas wszystkich.
Mhm.
Także miłego dnia i dziękujemy Mirku za transmisję.
Dziękuję bardzo. Cześć.
Cześć.
Halo, halo, Mireczku, byłeś tam tej pięknej pani?
E, witam, witam. Wiesz co, e, od razu nagrywam, wiesz? E, słuchaj, e, no byliśmy na rozprawie twojej i, i Iskry, czyli Madzi.
Dobrze, dobrze. Mhm.
E, muszę ci powiedzieć, wyłączyło mi się.
A z powodu, z powodu? Z powodu?
Jeszcze raz. E, słuchaj, e, jest wyłączona sprawa z powodu e, choroby e, Madzi.
Mhm.
E, następna rozprawa będzie trzydziestego pierwszego marca o godzinie ósmej pięćdziesiąt.
Czekaj, czyli dobrego miałem nosa, nie?
Bardzo dobrego, bardzo dobrego.
Kurde, mo, moje trzydziesty pierwszy marzec, tak?
Tak, ósma pięćdziesiąt, sala sto dziewięć.
I to jest Katowice. trzydziesty pierwszy, tak, sala.
I być może będzie taka sytuacja.
Sala ile?
sto dziewięć, sto dziewięć,
Sala ile? To dziewięć i godzina?
ósma pięćdziesiąt.
Ósma pięćdziesiąt i to jest Iskra, se piszę.
Tak. Le-, Leroy Merlin.
Iskra. Tak, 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 tak. A co, będzie taka możliwość, że co?
E, su-, po, jest, będzie taka możliwość prawdopodobnie, że będzie to przez Iskra, będzie online. Y, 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 tak, jej, jej, jej zeznania będą robione online.
Mhm. Mhm.
Szczepan, słuchaj, wiesz co, no, y, proponowałbym ci, żebyś był na tej następnej rozprawie, ponieważ
Czyli ona jest gdzieś. Będę, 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 to już jest, teraz już wiesz, teraz już będę, będę, ale miałem taki właśnie sygnał po prostu, że może jej nie być, wiesz, i, i dlatego, no, no to co ci rozmawiałem, nie?
tak, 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 miałeś stuprocentową rację, tak.
No, czyli mój, mój, mój wywiad, mój wywiad, nie, to mój
Był, na twojej rozprawie był, y, byłem ja, był Paweł Dankiewicz i był y, członek Nowej Nadziei.
Rysiu, tak?
Wyobraź sobie, pan Beleczyński Michał.
Beleczyński, no, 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 coś mi to mówi, no.
Kojarzy ci się? Tam na TikToku czasami rozmawialiście, jak robiłeś kiedyś takie TikToki, to, to żeście się tam trochę spierali.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
No, on cię też tam oglądał, tak?
No był, był.
Wiedział, wiedział kto to jest, kto ty jesteś. No i no, za, zaszczycił, słuchaj, na, na, swoją osobą, tak, tak, tak.
Aha. Swoją, swoją obecnością po prostu bardzo, bardzo dobrze.
Tak, powiedział, powiedział, że jest asystentem Grzegorza Płaczka i, i, i tak po prostu obserwuje to, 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 co się tam wyda, dzieje.
Czym więcej. Dobrze, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Także zaskoczona była pani sędzia.
Cieszy mnie, cieszy. Cieszy mnie to niezmiernie.
Krótko, dwie minuty, No i to wszystko, tak? I się rozstaliśmy. A ja potem poszedłem do jego biura i nagrałem materiał z nim, wywiad odnośnie sześciu miliardów złotych, które zapłacimy.
Mhm. Aha. Czyli, czyli powiedzmy, czyli powiedzmy w ten sposób, czyli powiedzmy w ten sposób Nowa Nadzieja się stara po prostu i Grzegorz Płaczek, żeby przynajmniej pouczestniczyć, dowiedzieć się po prostu przez tych swoich, e, jak się to mówi, ludzi, co się dzieje.
Tak. Tak, bo nie musiał w ogóle tam przychodzić. Ja mu powiedziałem, że, bo rozmawiałem z nim na TikToku. Nie, ja mówiłem w ogóle na TikToku, że jest taka sprawa. Jeszcze się te covidowe sprawy toczą, że ludzie dalej cierpią z tego powodu, z powodu tych przepisów pisowskich i tak dalej. No i on się tym zainteresował i powiedział, i powiedział, że a to w takim razie ja będę na tej rozprawie, nie? No, no, no i ty.
No i widzisz, no i bardzo dobrze. I ba- cieszy mnie niezmiernie, czyli jak go spotkasz, podziękuj w moim imieniu, ja byś go tam gdzieś spotkał.
Tak. <laughs> Dobrze. A Szczepan, y, czyli tak, czyli tego trzydziestego pierwszego będziesz i raczej będziesz się bronił, nie?
No. Będę, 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 będę się, będę się bronił, będę się bronił.
Będziesz, będziesz jakieś tam materiały. Dobrze, to super.
Dobra, dziękuję Mireczku jak zawsze, po prostu zachęcam do oglądania tutaj pana Mirosława Sieńkowskiego, po prostu rzetelna, nieprzekupna i poważna po prostu instytucja.
Przede wszystkim nieprzekupne.
<laughs>
Nikt, nikt mnie kawą nie przekupi.
Tak. Nikt nie ka- <laughs> Ale jak już cukier będzie, no to już nie wiadomo.
O to się zastanowię.
Dziękuję ci. <laughs> Dziękuję ci, Mireczku, serdecznie i dużo zdrówka.
Dzięki, cześć, powodzenia.
Trzymaj się, hej.
Cześć.